Wszystkie kwiaty są takie piękne. Ja tak bardzo lubię kwiaty, tak żebym wszystkie zgarnęła, które tu są.
Targ na Małym Rynku zawsze cieszy się wielką popularnością, zwłaszcza teraz, kiedy pomimo tego, że pogoda pod psem, trzeba już zacząć siać i sadzić. Na tym targu odnajdziemy wszystko to, co świetnie się na balkony i do gruntu nadaje. Znajdziemy tam różnorodne kwitnące rośliny balkonowe, sadzonki warzyw i zioła do gruntu lub do donic.
Na balkonie, no obecnie to supertunie, te wisty, supertunie. Przepięknie kwitną, niewymagające, odporne na deszcz, wiatr. Polecam.
Storczyk. No wszystkie kwiaty. Mam do słońca balkon, surfinie, te zwisające też.
Czy hodowała Pani kiedykolwiek warzywa na balkonie?
Nie, bo mam ogród.
No dobrze, i co się udaje wśród warzyw, z warzyw w tym roku?
Przede wszystkim ogórki mi rosną i fasolka szparagowa.
Udają się Panu pomidory?
Tak, tak, udają się. Dlatego, <laughs> no, jak się dobrze posadzi i potem się dba o nie, no to się udają.
Jak uprawiać pomidory w gruncie, żeby owocowały, żeby dawały dobre, dobre plony?
W słońcu, większy odstęp między sadzonkami i obornik pod spód. No i to się sprawdza tak. I dbać o to, żeby grzyby nie zaatakowały.
Niektóre z roślin balkonowych bardzo są kapryśne i wymagające, ale są też takie, które w uprawie są nieskomplikowane.
No, podlewać, nawóz do kwitnących i nic więcej.
Jak stwierdzili naukowcy, praca w ogrodzie, plewienie daje wielką radość i świetnie relaksuje. Twierdzą oni, że to skutek wdychania zapachu gleby, a też dosłownie wdychania bakterii w tej glebie żyjących. Poprawiają one nastrój i ogólne samopoczucie. Te glebowe bakterie powodują uwalnianie serotoniny, co świetnie wpływa na funkcjonowanie mózgu. Tak więc prace ogrodnicze dają błogi spokój. Warto się przekonać.
Bo to jest taka radość w ogóle, moje hobby. Uwielbiam, no także lubię takie rzeczy sadzić.